Ja powiedz, co jest?
Nic się nie stało, nie.
A co się stało?
Nie, za to spokojnie tam sobie.
Aha.
Ja.
Ale co, ty pijany jesteś?
Dobra.
Co?
Jak?
Pijany jesteś?
Nie.
A co się stało?
To byłem najebany, ale wczoraj.
Aha, a dzisiaj?
Ale w porządku, wszystko gra.
Co?
To wszystko gra.
Aha.
U mnie na pewno.
A ludzie się skarżą, bo wszy roznosisz po mieście. No.
Wszystko nie tego robię.
Jak to nie, jak tak?
Wszystko w porządku.
No, ja mam zlecenie, żeby cię zamknąć w piwnicy.
Co?
No mam zlecenie, że cię zamknąć w piwnicy. No bo jesteś z sanepidu.
Nie? A za co?
No bo pan roznosi wszy po wsi. I po mieście.
To nie sobie, tak?
Co?
Nie będę.
Co?
Ja nie wiem, to mnie zamknie
No, bo ja jestem z sanepidu. Ja mam nakaz, że pana zamknąć. Jak nie, to będzie sprawa do sądu i na policję.
To się nie boję.
No się nie boi, kurde.
Nie.
Jeden strzał i leży.
Mnie zamkniesz?
Co?
Nie.
No? Wstawaj i walcz. <laughs> Jezus, nie wiem.
Przestań żartować.
Ja nie żartuję. Jestem w sanepidu i mam nakaz.
Proszę bardzo. Ale
Ja zaraz samochodem tu podjadę i będzie koniec.
co?
No.
Gdzie podjedziesz?
No samochodem podjadę, nie?
A? Chyba mnie do domu zawieziesz.
Nie, i spakuję cię i wywiozę cię do lasu.
Czy?
Do lasu. Dobra, idziemy.